Pójdziemy sobie, słuchajcie, do naszych skrzyneczek, dokładnie do miejsca, w którym jest ta jedna jedyna, w której mam swoje najbardziej wartościowe rzeczy. I słuchajcie, jak sobie ją otworzymy, to co tam zobaczymy? Absolutny brak diamentów. Nie ma tutaj ani jednego diamenta, dosłownie, ani jednego, nawet, nawet takiego malutkiego, z którego moglibyśmy, nie wiem, łopatę zrobić czy coś takiego. Na sobie też diamentów nie mam, nic z tych rzeczy, absolutny brak diamentów. I z tym musimy coś zrobić. Niestety, czy tego chcemy, czy nie. No, mamy jakieś popsute kilofy, popsute siekierki, ale daleko na tym nie zajdziemy. Niestety. Ale jak się dobrze składa, na serwerze ktoś wymyślił nowy sposób wydobywania diamentów i pomyślałem, że sobie go za chwilę przetestujemy. I teraz pytacie się, na czym polega w zasadzie nowy sposób wydobywania diamentów? Na serwerze, który już stoi od w sumie grubo ponad miesiąca i wydaje się, że każdy już wyeksploitował go w każdy możliwy sposób. Otóż e, nowy sposób wydobywania diamentów wiąże się z tym, co zostało dodane całkiem niedawno pod najnowszy event, czyli pod Nether. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o co tutaj chodzi, no to my musimy sobie podejść tutaj i najpierw zabić tego uporczywego szkieleta, który mnie napastuje. Podejść na krawędź wyspy, popatrzeć się w dół, jak tam pięknie jest e, i słuchajcie, skoczyć. Po prostu. I wylądujemy w takim miejscu, w takim nie innym miejscu. To jest Nether, to jest nasz nowy Nether. I teraz wierzcie albo nie, ale długo nie ustoimy w miejscu, bo za jakieś trzy, dwa, jeden, zero, dokładnie tak. Polecimy sobie z powrotem do góry. I gdzie my wylądujemy? W losowym miejscu. Absolutnie losowym miejscu. Znaczy może nie całkowicie losowym, ale generalnie wylądujemy gdzieś mniej więcej e, pod główną wyspą, ale słuchajcie, jak tak będziemy sobie wlatywali, zlatywali, wlatywali, zlatywali, no to prędzej czy później od spodu zauważymy jakieś diamenty i właśnie to będę próbował w tej chwili zrobić, żeby sobie coś takiego ciekawego po prostu znaleźć, żeby móc jakieś diamenciki wydobyć. Musimy tylko pójść trochę w tym kierunku. Tam w ogóle widzę, są jakieś fortece. Bardzo fajne. Chyba już splądrowane całkowicie. Ale jak pójdziemy tutaj, polecimy do góry, to w tej chwili, jeżeli nie umrę, pojawimy się od spodu. Od spodu mapy. I co tutaj mamy? E, tutaj mamy trochę złota. Czy ja mogę się gdzieś tutaj zatrzymać? Chociaż na chwilę? Proszę bardzo. Dobra, na razie diamentów nie mamy, ale już znaleźliśmy na przykład złoto. Złoto też jest przydatne, możemy sobie je zebrać. I za chwilę tak spróbujemy sobie kilka razy przylecieć. No niestety tamten kawałek mi zleciał na dół. Kilka razy spróbujemy sobie przylecieć i może coś złapiemy. Nawet powiem wam więcej, na pewno coś złapiemy. Bo przecież ten strat jest zbyt dobry, żeby po prostu się nie udał. Ty, gdzie ja wyleciałem w ogóle? <laughs> Chyba trochę za daleko.
Chyba trochę mnie wyniosło. Aż za bardzo. Dobra, słuchajcie. Zauważyłem już diamenty. Wszystko, co musimy teraz zrobić, to polecieć z powrotem w dół. Stanąć w miejscu, w którym byliśmy, żeby nie zmieniać swoich koordynatów. Fajny Enderman w ogóle. I lecimy z powrotem do góry. Teraz dostaniemy trochę damage'a. Ale to nie jest ważne, bo tutaj były diamenty! Tam, zaraz obok. I poleciałem dalej do góry. I są diamenciki, dobra. Teraz tylko kopiemy. Wydobędziemy to. Są diamenty, znaleźliśmy jednego diamenta. No i to może trochę zająć, ale de facto to działa. De facto to działa, bo ostatnio łaziłem pół godziny i nie mogłem na przykład nic znaleźć. Więc lepszy ryc, jak to mówią, niż nic. Uwaga, czy uda nam się złapać kolejne diamenty? Już sobie jedny wyczaiłem w miejscu i są tam. Lecimy tam, lecimy tutaj, lecimy. Dobra, mamy diamenciki. Mamy jeden diament. Jeden złapiemy na pewno. Rozkopiemy może nad sobą i spadniemy. Nie, dobra, tam jest drugi. Tam jest drugi, za chwilę się po niego wrócimy. To nie powinno być w sumie żadnym problemem. Szkoda, że nie ma właśnie efficiency na kilofie. Będę musiał sobie jakieś efficiency załatwić, żeby móc po prostu to od razu bardzo szybko skopywać, bo tak to momentami jest naprawdę ciężko. Jesteśmy tutaj, kopiemy diamencik. No i mamy. Tutaj chyba w sumie już nic więcej nie było, ale to jest dobra wiadomość, to oznacza, że mamy już chociaż na ten diamentowy kilof. Zawsze coś. Oczywiście, żeby nie było, to jestem idiotą i zapomniałem drewna, więc sobie wyjdziemy z powrotem na powierzchnię, żeby jakiś kilof w ogóle sobie zrobić. I jest jednak jeszcze jeden powód, dla którego będziemy chcieli sobie za chwilę znowu pójść do Netheru, skacząc w zasadzie w dół do Voida. Słuchajcie, powód jest bardzo prosty. Wręcz prozaiczny i myślę, że niektórzy to zauważyli, bo ja nie mam zbroi. O czym już zresztą wspomniałem. A propos tego, że nie mam diamentów. Miałem jakieś części diamentowe zbroi i diamentowe narzędzia i wszystkie rzeczy tego typu. Natomiast e, powiedzmy sobie tak, na ostatnim evencie zdarzył się pewien niefortunny wypadek. Tak to można chyba nazwać.
Teraz na mocy nadanej mi e, przez sam nie wiem kogo, y, skaczemy na dół wszyscy.
O, Kuba spóźniony.
No
Nie no.
Mogę?
chyba sobie żartuję.
E, ja to zrobię! Jedziemy!
Dobra, jak skoczyli Przecież oni umrą.
Ja mogę?
Popsułeś plugin!
Zaufaj adminowi P V W T F!
E, także właśnie w taki sposób mi się tak trochę moje rzeczy straciło. No i generalnie jest taka sytuacja, jest taka bardzo dziwna sytuacja, że administracja obiecała, że te rzeczy, które mieliśmy wcześniej, nam po prostu zwróci. E, ja swoich rzeczy tak trochę się na razie nie doczekałem, w związku z czym pomyślałem, że weźmiemy sprawy w swoje ręce. Jest jedna rzecz, która pomoże mi, a nawet wręcz da mi takiego kopa do przodu żeby z powrotem wrócić do swoich czasów świetności, kiedy miałem jakąś fajną zbrójkę i w ogóle, a nawet będziemy mieli lepszą zbrójkę niż miałem w ogóle. W zamian za to, że nie mieliśmy w ogóle żadnych rzeczy podczas eventu, administracja uznała, że tymczasowo nam po prostu coś takiego da.
Ja się, ja się nie mogę doczekać, co zobaczę tam na końcu.
Freestyle.
Ej, ty chcesz jakiegoś bossa zrespawnować pewnie.
No i ja tutaj, będąc mądrym przedsiębiorcą, uznałem, że najlepszym sposobem po prostu, żeby coś z tym zrobić, będzie, jakby to powiedzieć, no mm, może nie inwestowanie, ale oszczędzanie. Oszczędzanie, właśnie. Chcemy oszczędzać po prostu swoje zasoby, swoje fundusze, wszystko co do nas tutaj należy, ponieważ w zasadzie uznałem, że mimo że mieliśmy Keep Inventory na evencie, no to jednak w razie czego dobrze jest się ubezpieczyć jakimiś dodatkowymi zasobami i gdzieś sobie tą zbrójkę odłożyć. Tak po prostu. No na, tymczasowo mi się w sumie nie przyda, skoro dostanę swoje rzeczy z powrotem, no to w zasadzie dlaczego by nie... Dlaczego by nie zrobić czegoś takiego? No i jak się okazało, no to nie dostałem swoich rzeczy z powrotem, ale zbrójka jest i jest ona schowana. Także teraz musimy iść, ją znaleźć, zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek z niej zostało. Może nie wiem, może ktoś już dawno poszedł i ją znalazł. Mam nadzieję, że nie. <laughs> To by było bardzo niewygodne. Jakby na to nie patrzeć, ja mam swoje usprawiedliwienie, tak? Ja chciałem, ja chciałem jakieś rzeczy mieć, nie dostałem z powrotem swoich rzeczy, także sprawy musiałem wziąć w swoje ręce po prostu i sam jakoś zbrójkę sobie załatwić. I co z tego, że ona jest od admina? Admin zabrał mi rzeczy, admin oddaje mi rzeczy, no właśnie. Ja myślę, że to działa bardzo, bardzo prosto. I tutaj, i tutaj nie ma po prostu żadnego ale. Jestem już na ostatniej prostej i dosłownie za chwilę powinniśmy zobaczyć ten nasz ukryty... No i patrzcie w ogóle, jak pięknie się wkopałem w jakiś tunel. Chyba nawet jest mój stary tunel, z tego co mi się wydaje. Ale tak, za chwilę powinniśmy zobaczyć nasz ukryty skarb, który sobie zostawiliśmy tutaj wcześniej. I z tego co mi się wydaje, on jest dokładnie tutaj. On jest chyba dokładnie w tym miejscu, także jeszcze kawałek sobie przejdziemy. I jest. Jest skrzyneczka. Dobra, tutaj jest w ogóle łódka. <laughs> Nie pytajcie, jak to się tutaj znalazło, ja nic na ten temat nie wiem, ale wiem, co jest w tej skrzynce, bo w tej skrzynce jest zbrojka. Cała diamentowa zbroja Protection cztery. Dziękuję bardzo. Dziękuję, to jest oficjalnie moja zbrojka, jakby nie patrzeć. Ja ją uczciwie dostałem w zamian za moją śmierć od administracji, więc tutaj nie ma się a propos czego kłócić. E, nic innego tutaj nie było, więc po prostu bierzemy sobie to, zakładamy oczywiście i wracamy z powrotem do naszego domciu. Powrót powinien być swoją drogą dużo szybszy od tego całego przekopywania się w tamtą stronę. W ogóle nie znoszę tego.
Nie znoszę się tyle przekopywać. Ale z tego co już widzę, to jesteśmy prawie w tym samym miejscu, w którym się pojawiliśmy. I w ogóle jakby ktoś się pytał, po co chcę wrócić do tego samego miejsca, to głównie dlatego, że jeżeli wyszlibyśmy po prostu w miejscu, w którym byliśmy wcześniej, w którym znalazłem naszą zbrojkę, wyszlibyśmy po prostu w tamtym miejscu z netheru, no to tak się składa, tak się składa, że w tamtym miejscu jest strefa radiacji. E, czyli część mapy po prostu, na której dostawalibyśmy damage i byśmy zwyczajnie umarli. Poza tym bylibyśmy daleko, zdecydowanie za daleko od naszej głównej wyspy. Tutaj jesteśmy chyba gdzieś niedaleko wyspy, w razie czego mamy płyn Lugola, jakby gdzieś nas <laughs> jednak daleko wywaliło, ale wydaje mi się, że jeżeli teraz sobie skoczymy do góry, to powinniśmy być cali i zdrowi. Dokładnie tak. Jesteśmy prawie na miejscu. No może nie idealnie, ale kawałek nam został, żeby kawałek dolecieć. A na west musimy lecieć, west south i za chwilę powinniśmy być na miejscu. No i dobra, wlatujemy sobie teraz od spodu wyspy, stawiamy sobie kobla, no i jesteśmy praktycznie, praktycznie na miejscu. To jest chyba zdecydowanie dużo lepszy patent niż, nie wiem, jak od tej strony jesteśmy i spadamy prosto do Voida i umieramy. Patent z Netherem jest naprawdę super, podoba mi się. W ogóle to Graf swoją drogą chyba wymyślił i zaproponował komuś z administracji, żeby tak zostało to wprowadzone. I muszę powiedzieć, że jest to naprawdę genialne. Zresztą chociażby możecie spojrzeć na to, że sam spadałem chyba z trzy czy cztery razy do Voida. Teraz szukam wyjścia jakby co. trzy czy cztery razy spadałem do Voida już na tym serwerze i po prostu umierałem, traciłem wszystkie rzeczy. No a teraz takiej sytuacji nie będzie, bo zamiast do Voida spadamy do Netheru.